Bartku, to już piętnaście lat, jak porzuciłeś mass media, aby zająć się branżą koncertową. Jako radiowiec ciekawi mnie, jak wspominasz pracę w radio i czy możemy liczyć na to, że wrócisz na antenę.
Choć pracowałem w radio, w telewizji, w gazecie, w portalu internetowym, to yy, najbardziej z tych wszystkich mediów lubię radio, bo jest tam magia, bo nie widać, bo pracujesz głosem, bo dziesięć sekund na antenie radia to potrafi być wieczność i jednocześnie w dziesięć sekund może się wydarzyć bardzo dużo rzeczy na antenie. Yy, no właśnie, znaczy teraz już są takie stacje radiowe, że zazwyczaj one też mają obraz, a, a ja bardzo ceniłem to radio, ale nadal tak jest w przypadku wielu stacji, czy w samochodzie jak słuchasz radia, to słuchasz. Właśnie bardzo ceniłem to, że nie widać, że jest, że to jest ten teatr wyobraźni tak zwany. A, a czy jest szansa wrócić na antenę? Z przyjemnością, gdyby się pojawiła jakaś okoliczność, to, to absolutnie tego nie wykluczam. Natomiast żyję w tej chwili z organizowania koncertów i, i to jest moje główne zajęcie, ale kiedy pracowałem w mediach, nigdy nie wymyśliłbym tego, że będę organizować koncerty, więc teraz nigdy nie będę zaprzeczać, że kiedyś nie wyląduję, nie wyląduję na antenie jakiejś stacji radiowej.
Borówka Music. Nasi słuchacze są ciekawi, skąd pomysł na taką smakowitą nazwę i dźwięczną zarazem dla agencji koncertowej.
Pomysł jest bardzo prosty. Nazywam się Borowicz i wszyscy na mnie mówią Borówka od bardzo, bardzo dawna. Koniec historii, więc nie ma tutaj jakiegoś drugiego dna. Po prostu taką miałem ksywkę od zawsze i, i z tą ksywką ruszyłem w świat organizowania koncertów.
Jak to się stało, że Borówka Music, agencja organizująca niewielkie, bardzo kameralne koncerty, osiągnęła tak duży sukces na rodzimym rynku eventowym? Co sprawia, że wasza agencja wyróżnia się w gąszczu podobnych firm?
Ja nie potrafię stwierdzić, czy my osiągnęliśmy wielki sukces, czy nie, bo z perspektywy tych, co są naprawdę duzi, to my jesteśmy pionkiem. Ale mam to w nosie, bo ja się z nimi nie ścigam. Wybraliśmy sobie, czy ja wybrałem sobie swoją ścieżkę, do tego dobrałem ludzi, którzy ze mną tą ścieżką podążają i co sprawia, że właśnie jesteśmy wyjątkowi, to na pewno to, że my organizujemy bardzo dużo koncertów małych, kameralnych. Na pewno, na pewno wyróżnia nas to, że robimy te koncerty w małych miejscowościach, gminnych, nawet w wioskach. Kiedy duże agencje czy wielkie znane zespoły grają w dużych miastach, my nie boimy się jechać na prowincję, wręcz bardzo ją lubimy. Kiedy agencje ścigają się w tym, kto zrobi jak największy koncert, jak największy festiwal, to my robimy bardzo malutkie, kameralne koncerty w kawiarniach, w malutkich domach kultury, czy czasami w mieszkaniach nawet u kogoś. Więc wybraliśmy sobie taką drogę i często słyszę takie życzenia typu życzenia bożonarodzeniowe. Życzę Ci, żebyś był wielki jak agencja Alter Art albo Live Nation. A ja w ogóle w tą stronę nie idę i w ogóle mi na tym nie zależy. Mamy zupełnie inną drogę i rozwijamy gdzieś to wszystko, poznajemy nowe miejsca, docieramy do nowych ludzi, do nowych słuchaczy. I to jest cudowna przygoda, przygoda mojego życia.
Wiemy, że masz żyłkę podróżnika. Objeżdżając Europę, poznałeś wielu interesujących artystów. W ciągu piętnastu lat działania Borówki na pewno uzbierało się w pamięci wiele ciekawych historii. Jaki koncert polski bądź zagraniczny utkwił się w pamięci?
Wiesz co, nie jestem w stanie wybrać jednego koncertu, bo było ich ponad cztery tysiące, więc było dużo bardzo wyjątkowych, nietypowych koncertów i to były koncerty albo w różnych lokalizacjach, albo coś dziwnego się wydarzyło, nie wiem, ktoś psiknął pieprzem albo gazem pieprzowym, musieli wszyscy, musieliśmy ludzi ewakuować, albo właśnie koncert odbywał się w dziwnej lokalizacji typu więzienie albo kopalnia trzysta metrów pod ziemią, więc yy, mnóstwo dziwnych, nietypowych akcji jest za nami i to też nas w jakimś sensie wyróżnia, że właśnie staramy się działać niekonwencjonalnie i robić koncerty w nietypowych miejscach. Uważam, że koncert można zorganizować dosłownie wszędzie i nie jestem w stanie wskazać jednego takiego koncertu. Jednocześnie będąc w trasie koncertowej, w której teraz się spotykamy, jestem w trasie z Cezikiem i projektem Nutkosfera, koncertem dla dzieciaków. Każdy jeden koncert mnie cieszy. On jest na swój sposób inny i wyjątkowy. I dzisiaj tą, w tą trasę ruszyliśmy. Mam przed nami dziewięć koncertów dzień po dniu. I ja przyznaję, że przebierałem nogami, żeby już jechać, bo po prostu lubię życie w trasie, lubię spotykać się z ludźmi, lubię z nimi rozmawiać, lubię z nimi napić się wina, lubię z nimi imprezować, lubię jeździć po kraju, po świecie. Um, więc nie jestem w stanie wyróżnić jednego koncertu. Cieszę się właściwie z każdego. No.
Bartku, odkąd pojawił się koronawirus, a z nim wszechobecne obostrzenia, branża eventowa przeżywała ciężki czas. Wiemy, że znalazłeś alternatywę, która pozwoliła Borówce przetrwać pandemię. Proszę zdradź nam jakieś szczegóły, jak to wyglądało.
My przetrwaliśmy pandemię z dwóch powodów. Kiedy tylko odmrożono koncerty, choćby w minimalnym stopniu, to my je od razu organizowaliśmy. Byliśmy gotowi do ruszenia w trasę w każdej chwili. To jest jakby jeden sposób. In, in, jakby nie czekaliśmy aż yy, właśnie po tym, jak od nas odmrożono i pozwolono działać, to nie musiało minąć ileś czasu, żebyśmy zaczęli organizować koncerty, bo byliśmy po prostu w gotowości pełnej cały czas. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, że jest taka, że my organizujemy małe, kameralne koncerty, a te było najłatwiej organizować w czasie pandemii, bo te obostrzenia sprawiały, że my mogliśmy funkcjonować. Trzecia, trzecim sposobem na przetrwanie pandemii dla mnie było napisanie książki Borówka Music piętnaście lat w trasie koncertowej. To był sposób po pierwsze w tym sensie, że miałem się czym zająć i co robić, a po drugie był to też bodziec finansowy, to żadna tajemnica. I dzięki temu, że tych książek sprzedało się około tysiąca, byłem w stanie lepiej żyć po prostu, czy nawet przetrwać ze, ze swoją agencją. Więc to są rzeczy, które sprawiły, że, że prze, przebrnęliśmy przez tą pandemię. To nie było łatwe, dla nikogo to nie było łatwe, ale jestem dumny, że przetrwaliśmy jako taka mała firemka i myślę, że nawet umocniliśmy się w tym, w tym dziwnym czasie.
Jest wiosna, powoli wracamy właśnie do normalności, zaczynamy się spotykać, chodzić na koncerty. Jakie, jakie cele zrealizujecie w przyszłości? Co czeka Borówkę Music i Bartka Borowicza za dziesięć lat?
Wiesz co, my nie mamy żadnych planów i nigdy nie mieliśmy. Um, wszystko, co się u nas działo, działo się spontanicznie. Ja bym nie wymyślił, że pojedziemy w taką czy inną trasę. Ja bym nie wymyślił, że będziemy robić koncerty w mieszkaniach. Ja bym nie wymyślił, że pojedziemy z Cezikiem w trasę grać dla dzieciaków. Myślę, że trzy lata temu bym na to w ogóle nie wpadł. Więc yy, my nie mamy jakichś planów. Nie jesteśmy korporacją, która musi sobie założyć, ok, to są słupki i one muszą rosnąć, albo będziemy otwierać nową gałąź. Po prostu życie przynosi takie scenariusze, których byśmy nie wymyślili. I to jest też fajne w tej firmie, że nie musimy się na coś napinać. Nagle pojawia się pomysł, zróbmy szaloną akcję dla przykładu. Zorganizujmy dwadzieścia cztery koncerty w dwadzieścia cztery godziny w dwudziestu czterech miejscach dla jakiegoś artysty i my to robimy. Zrobiliśmy taką akcję. Więc yy, nie mam planów. Nie mam pojęcia, co będzie w przyszłym roku. Mam zabukowane pierwsze trzy koncerty na przyszły rok, a jest maj. Yy, natomiast cholera wie, co będzie. Niech się dzieje to wszystko spontanicznie, bez jakiegoś takiego wielkiego, dalekosiężnego planu, sprawdzania w słupkach, jakie są postępy. Bardzo spontanicznie działamy i to się sprawdza od piętnastu lat.
Borówka Music działa alternatywnie na przekór przeciwnościom, czego Wam serdecznie gratulujemy, a wiele osiągnięć przez te piętnaście lat istnienia. Czego radio może życzyć Wam, jako Borówce Music, jako założycielowi agencji koncertowej?
Wiesz, to od tego, żeby nam się chciało, żebyśmy nie stracili energii, którą mamy właśnie tak mm, i zdrowia. Jak będzie zdrowie i będzie, będzie nam się chciało cały czas jeździć w trasy i organizować te wszystkie szalone akcje, to, to będzie wszystko spoko. Reszta się sama ułoży.
Dziękuję serdecznie. Rozmawialiśmy z Bartkiem Borowiczem, Borówką.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i za rozmowę i do zobaczenia gdzieś na koncertowym szlaku.